Panowie, 10 lat temu równo, 16 lipca, byłem po raz pierwszy na finale naszej ligi, w ogóle futbolu, co to jest, na Stadionie Narodowym. To nie może być przypadek, że po 10 latach mamy to u nas. To nie może być przypadek, że mamy 6 lat później finał w Olsztynie z drużyną znowu z Planter. To nie może być przypadek, że pada. I też nie będzie przypadkiem, że to k***a wygramy, panowie!
This is a Lakers house! No one beats us!
Tylko wygrana wchodzi w rachubę, także nie przyjmujemy innej opcji, wychodzimy po zwycięstwo.
Tak naprawdę skupiamy się tylko i wyłącznie na realizacji planu, który mamy przygotowany na ten mecz.
Wychodzimy jak na każdy inny mecz, finał, nie finał, wygrywamy, jedziemy do domu, imprezujemy, świętujemy i...
Myślę, że dzisiaj będzie apogeum formy zawodników i ogólnie gry zespołowej.
No, myślę, że będzie walka. Jeżeli będzie padać, to rzutów raczej nie będzie, więc wszystko będzie po ziemi. Będzie dużo biegów. Będziemy się ślizgać, to jest 100%.
Obie drużyny będą miały takie same warunki i teraz tylko kwestia, kto to lepiej wykorzysta.
Zupełnie się nie spodziewałem. Pełna dominacja od początku meczu. Wychodzi defense od razu twardo, blisko ich endzone'u. No i pogoda nie sprzyjała, robiliśmy to, co mogliśmy, tak?
To był wspaniały mecz całej drużyny, wspaniałe wsparcie ze strony kibiców. No jestem w ciężkim szoku, że bardzo dobrze egzekwowaliśmy wszystkie założenia, to pozwoliło nam na osiągnięcie takiego właśnie wyniku. Coś pięknego.
Lost for words. I haven't won a championship in years, and I couldn't do it with better fans and better teammates. And maybe I'll come back the next year, hopefully, and we do it again.